Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Denis Wróbel z bloga v dream kropka p l. Dzisiaj w tym krótkim wideo chciałbym Ci pokazać, jak działa process explorer, którego możemy pobrać z strony sysinternals, y, strony Microsoftu. Jest to, słuchajcie, jest to, słuchajcie, soft niezwykle, niezwykle pomocny do tego, aby, e, lepiej, mieć lepszy wgląd, e, w procesy naszego systemu operacyjnego. Ale uwaga, dodatkowo jest to bonusowe, możemy sprawdzać, czy dany proces zagraża naszemu systemowi operacyjnemu. Zapraszam do filmu. Na początek wchodzimy sobie, e, po prostu, słuchajcie, w google kropka p l, może być również inna przeglądarka, to znaczy wyszukiwarka, e, i wpisujemy sobie process explorer. Wchodzimy sobie na tę stronę. Najważniejsze, żeby wejść w stronę Microsoftu, bo zainstaluje Wam się syf. E, process explorer V szesnaście zero jeden, Download process explorer. Ok, gdy nasz process explorer się już pobrał, to musimy go rozpakować. Wyodrębnij wszystkie, wyodrębnij. Jest ok. No i uruchamiamy sobie po prostu, e, ten plik proc exe p i uruchom. Agree. Zgadzamy się oczywiście. No i mamy nasz process explorer. I teraz tak, e, mamy tutaj procesy. I teraz tak, tutaj mamy description oczywiście, e, nazwę firmy, która stworzyła dane oprogramowanie, dany proces tutaj nam dostarcza do naszego systemu. E, tutaj jest zużycie, e, procesora, a tutaj jest zużycie naszej pamięci, e, fizycznej, czyli inaczej mówiąc ramu. E, jeśli chodzi o sprawdzanie, e, tego, czy dany proces jest, e, jakby to powiedzieć, wirusowy, to zaraz weźmiemy, może jest tu jakiś podejrzany. E, Chrome nie, V M Tools też nie, M S I Search, Filter Host, może to, Search Indexer Exe. Chociaż nie, to też jest z Microsoftu coś, ale zobaczmy. E, robimy to w następujący sposób. Zaznaczamy sobie ten proces, klikamy na proces i check virus total. On nam teraz tutaj dał tak, musimy dać tak, klikamy OK.
I on teraz e, pobiera, pobiera sobie dane ze strony wirustotal kropka com. No i jak widać, e, wirusów tutaj nie ma. Możemy sobie jeszcze również oczywiście sprawdzić inne. Klikamy proces check virus total i już nam tej strony wirustotal kropka com e, nie wyświetla, ponieważ automatycznie będzie nam pokazywał, e, czy dany proces jest zagrożeniem, czy zagrożeniem nie jest. E, jeszcze raz możemy sobie kliknąć nawet tutaj prawym przyciskiem myszy check virus total i wszystko jest pokazane tak, jak należy. Dziękuję Ci bardzo e, serdecznie za obejrzenie tego filmu. Koniecznie zajrzyj e, na mojego bloga v dream kropka p l i subskrybuj kanał YouTube w lewym górnym rogu e, na tym filmie. Dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Cześć.